Minęły już ponad 4 miesiące od wprowadzenia subskrypcji Majestic Premium. Mam ten abonament od niemal samego początku, więc jestem wam w stanie po takim czasie dokładnie powiedzieć, jakie profity ta subskrypcja nam daje. Zagranie na serwerze Majestic jest banalnie proste. Serwer nie ma whitelisty, więc wystarczy, że założycie konto. Wchodzicie w link, który znajduje się w opisie, potwierdzacie, że macie GTA 5, wybieracie serwer oczywiście polski, wpisujecie potrzebne dane, oczywiście kod promocyjny bachus, rejestrujecie się, pobieracie launcher i możecie grać. Zacznijmy od najbardziej podstawowej rzeczy, czyli po prostu jak tą subskrypcję dostać. Pierwszy taki podstawowy sposób jest taki, że po prostu rejestrujecie się z mojego linku, czy też wpisujecie po prostu kod promocyjny bachus podczas rejestracji i po wbiciu poziomu trzeciego dostaniecie ten abonament na 7 dni. Drugi sposób jest taki, że otwieracie po prostu skrzynki i z nich jesteście w stanie właśnie wydropić tą subskrypcję, której macie na 180 dni. Niżej jak sobie lecimy, mamy taką na dni 7. To samo jeżeli chodzi o tą skrzynkę na przykład, to także jest subskrypcja na 180 dni. Niżej zejdziemy tylko na 90, jeszcze niżej jest na 30 i tak dalej, i tak dalej. Więc da się właśnie tą subskrypcję dostać ze skrzynek. Ten pakiet, że tak to powiem, aktywacyjny, znajdziecie w zakładce przedmioty, dajecie tutaj subskrypcja premium z kategorii, no i właśnie macie wszystkie wydropione, czy też zdobyte przez was właśnie Majestic Premium. Wystarczy, klikniecie sobie odbierz i dostajecie tą subskrypcję. I ostatni, powiedzmy taki podstawowy sposób na zdobycie tej subskrypcji to oczywiście jest kupienie jej po prostu za prawdziwe pieniądze. Klikacie tutaj odnów subskrypcję i macie tutaj pakiety na 7 dni, 30, 90 i 180. Oczywiście na im więcej dni kupicie, tym bardziej macie większą zniżkę. Skoro już wiemy, jak to zdobyć, to teraz przejdźmy do profitów, które nam ta subskrypcja daje. Dzielą się one na te, które dostajecie od razu i te, które są aktywowane z czasem. Im dłużej jesteście w tej subskrypcji, tym więcej profitów dostajecie. Zacznijmy może od tych, które dostajecie na samym starcie. Dzielą się one na trzy kategorie. Jest zalety gry, przyspieszony rozwój, a także zwiększenie limitów. Lecimy po kolei. Pierwsze dwie rzeczy dotyczą rynku. Jest to 50% zniżka na wszystkie usługi Marketplace, a także kolorowe podświetlenie i priorytet reklam na rynku. Już pokazuję wam, jak to dokładnie działa. Jak odpalimy Marketplace na naszym tablecie, to tutaj zobaczcie, że w zakładce na przykład pojazdy macie tutaj wyróżnione oferty, które są właśnie oferowane przez tych, którzy mają subskrypcję. Są one na samej górze, więc jest prościej te po prostu samochody sprzedać. Jeżeli chodzi o zniżkę, to zobaczcie, ja mam na sprzedaż taką snajperkę i chcę sobie ją wystawić, załóżmy, za 2,5 miliona, niechaj będzie. Wszystko dobrze jest pisane? Tak, więc zobaczcie, wystawiam za 2,5 miliona i za czas, który ta snajperka będzie na rynku, nie muszę zapłacić pieniądze. Im droższy jest to przedmiot, tym więcej musimy za to pulić.
Więc jeżeli mam taką coś za 2,5 miliona, no to normalnie bym musiał zapłacić za 120 godzin 30 tysięcy. A teraz z tym Majestic Premium zapłacę tylko 15. I jeszcze w zakładce zalety gry mamy tutaj czas oczekiwania na wizytę w szpitalu skrócony do 60 sekund, a także pojawienie się w szpitalu z 90 HP. Czyli po prostu ze szpitala będziemy z tą subskrypcją wychodzić nieco szybciej. Przechodzimy do kolejnej zakładki, czyli przyspieszony rozwój. Tutaj mamy dochód z umów o pracę i umów osobistych jest wyższy o 25%. Tutaj sprawa jest bardzo prosta, za pracę na przykład jako poczta, śmieciarz, inkasent, górnik, czy też kierowca ciężarówki, za to dostaniesz po prostu więcej kasy. Kolejne jest kozackie, szansa na tworzenie w domowym warsztacie jest zwiększona dwukrotnie. Jeżeli dysponujecie warsztatem, no to robienie czegokolwiek w nim bez subskrypcji jest troszeczkę skazane na porażkę. Moim zdaniem skromnym osobistym lepiej tą subskrypcję posiadać. Zobaczcie, że mamy tutaj szansę na wytworzenie i właśnie z subskrypcją no jest ona dwa razy większa, więc warto jak najbardziej to posiadać. Doświadczenie postaci jest naliczane dwukrotnie szybciej. Respekt naszej postaci, który służy do wbijania poziomów, wbija się co godzinę aktywnej gry. Normalnie wpada co jeden, a ze subskrypcją będą wpadały po prostu dwa respekty. Wzrost wynagrodzenia o 2000 dolarów na godzinę i zasiłek dla bezrobotnych także 1200 dolarów na godzinę. Który także dostajecie to wypłatę co godzinę aktywnej gry. Tutaj warto przypomnieć, że w zakładce postać, w zakładce główne macie właśnie czas do wypłaty. Ja akurat kolejną wypłatę dostanę za 16 minut dla przykładu. Przechodzimy do zakładki zwiększeń limitów. Tutaj mamy możliwość płacenia podatków z 4-tygodniowym wyprzedzeniem. Działa to na tej zasadzie, że jeżeli macie jakąś nieruchomość, to musicie płacić za nią podatki. I jak się nie mylę, jak macie status zwykłego gracza bez subskrypcji, to możecie płacić podatek na chyba 2 tygodnie do przodu. A właśnie z subskrypcją płacicie nawet na 4 tygodnie, czyli po prostu miesiąc. Dalej mamy zwiększenie limitu przekazywania gotówki do 20 tysięcy. Jak się nie mylę, dla normalnych graczy wynosi to 10 tysięcy. Na limit wpłat gotówki z bankomatu zwiększony do 500 tysięcy dolarów. I dalej jest czas przechowywania przedmiotów w magazynie Marketplace wynosi 96 godzin. I to tyle, jeżeli chodzi o stałe profity. Teraz przejdźmy do tych, które odblokowujecie wraz z czasem trwania waszej subskrypcji. Jak sami widzicie, niektóre z tych nagród są takie, że po prostu jest jeden etap i mamy nagrodę odblokowaną po iluś tam dniach trwania naszej subskrypcji. Niektóre z nich są etapowe. I zobaczcie, tutaj mam pierwszy etap odblokowany, drugi etap odblokowany, a trzeci etap, ten ostateczny, będzie dopiero na poziomie, a raczej na dniu 175. Tego tutaj jest mnóstwo, więc nie będę wam tego dokładnie wszystkiego omawiał, ale wspomnę wam o tych najważniejszych rzeczach. A więc tak, możliwość samodzielnego opuszczenia frakcji kryminalnej. Jeżeli jesteście na przykład w Grove Street Families albo w Ballasach, to żeby stamtąd wyjść, musi ktoś was po prostu wywalić. A ze subskrypcją Majestic Premium macie możliwość samodzielnego wyjścia. Dalej, mamy samochody. Na poziomie 10, a raczej na dniu 10, mamy taki oto samochód RL Maibatsu Shinshi.
Na dniu 40 jest takie oto Vapid. Później na dniu 70 mamy takie oto Porsche, powiedzmy. Na dniu 100 mamy takie oto Audi. Na dniu 130 jest takie oto Jeepik. I na dniu 160 jest jakaś tajemnicza nagroda, której jeszcze nie znamy. Pokażę wam, jak to działa. Więc klikamy sobie tutaj aktywuj. I zobaczcie, mogę kolejny samochód sobie aktywować także. Więc sobie możemy to zrobić. Od razu wszystkie samochody. Aha! Okej. Tego nie wiedziałem. Po prostu z czasem. Ciekawe jest to. Nie wiedziałem o tym. Czyli po prostu te samochody są etapowe. Czyli ten samochód mamy na początku. Później ten samochód zostaje zastąpiony przez ten oto samochód. Aha! Dobra. Czyli dajmy sobie go. Już mamy zupgrade'owany, powiedzmy. Teraz ten samochód pierwszy przepadł, a my ten drugi, nie? Teraz zrobimy sobie ten trzeci. Każdy kolejny raczej jest lepszy, nie? Więc oczywiście odbieramy. Chociaż w sumie powinienem wam był te pojazdy zaprezentować, więc <laughs> przejdźmy do tego samochodu. A dopiero potem zmienimy sobie go na ten. Tak się prezentuje. Zobaczcie, że on jest od razu zupgrade'owany. Jest w kolorze czerwonym, a zwykłe samochody, które dostaje się z jakichś skrzynek na przykład, są czarne standardowo. Ten, zobaczcie, od razu jest czerwony. Ciekawe. Na paliwo plus jest, widziałem. Jedzie. Ciekawe w sumie ile. Dajmy jakąś większą prostą. Niech będzie ta. Ciekawa sprawa. Nie za bardzo interesowałem się tymi samochodami. A tutaj widać, że jednak jest to temat ciekawy. Okej. No, 229 leci. Spoko. Teraz zróbmy taką akcję, że sobie ten pojazd wymienimy na lepszy model. Zaparkujmy sobie tutaj. Wysiądźmy. Zamknijmy, bo czemu nie? Jeszcze bagażnik muszę sprawdzić jeszcze. 40 kg ma, ok. I teraz obczajmy sobie właśnie Majestic Premium. I dajmy sobie kolejny samochód. Aktywuj. Pyk. Ok. I to jest ostatni samochód, który mogę odebrać. Kolejny będzie na dniu 130, a właśnie dzień 126. Ok. Czyli zobaczcie, ten Porsche mi zniknął stąd. A my sobie możemy wezwać ten kolejny. Tutaj się znajduje. Więc wzywamy. Także jest czerwony, co ciekawe. Oj. Jakie uderzenie było. I zobaczmy, VMAXa sobie sprawdźmy. 228 na liczniku. Czyli o 1 km mniej, co ciekawe. Ale zapewne rekompensuje nam on bagażnikiem. Zobaczmy. Tylko się oczywiście najpierw gdzieś zatrzymajmy. W bezpiecznej pozycji.
Dobra. Powiedzmy, że tu jest git. Zajrzyjmy do bagażnika. I tutaj mamy pojemność 80 kg, czyli dwa razy więcej. Okej. Dalej mamy coś, co mnie bardzo interesuje, czyli zwiększenie szybkości nabywania umiejętności pracy. To jest zajebista sprawa, bo właśnie takie role jak na przykład inkasent, kierowca autobusu, listonosz, kierowca ciężarówki, jak się nie mylę, także drwal, wędkarz, na tych rolach po prostu wbija wam się szybciej poziom umiejętności. A im większy macie level w tej pracy, tym więcej zarabiacie. Dalej mamy rzecz dotyczącą kasyna, prowizja od żetonów jest mniejsza. Dalej mamy banki, że są dostępne w każdym momencie, bo normalnie jest tak, że banki są zamykane o konkretnych godzinach. Dla osób z tym bonusem będą one otwarte zawsze. Dalej pojawienie się w szpitalu ze 100 HP. Spoko. Dalej, to też jest kozacka rzecz, zwiększenie liczby miejsc garażowych. Możemy zwiększyć nawet o 6. Miejsca w garażu nigdy nie za wiele. Dalej, możliwość wcześniejszego zamknięcia lokaty w banku, czyli po prostu jeżeli mam lokatę w banku. Ja akurat lokatą dysponuję już od dłuższego czasu. I właśnie miałem taką, która była na, uwaga, uwaga, 500 godzin. I na końcu zostało mi 114 godzin. A załóżmy, że już teraz potrzebuję tych pieniędzy, więc jestem w stanie wyjąć ten wkład mój, a także to, co mi się skumulowało, powiedzmy. Czyli prawie 6 milionów. I zobaczcie, teraz klikam, zamknij lokatę i na moje konto wpadło 10 baniek plus ten zysk. Czyli łącznie prawie 16 milionów. Zajebiste. I oczywiście, jak chcę, no to oczywiście kolejną lokatę mogę sobie odpalić. I na przykład 10 milionów postawić. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Normalnie jest tak, że te lokaty są te lepsze właśnie bez możliwości wyjścia. Ta lokata pierwsza, oszczędzaj, która jest tylko na 0,1%, jest właśnie z możliwością wyjścia w każdym momencie. A ta lokata zarządzaj, ta najlepsza, której ja korzystałem, no to ona normalnie nie ma opcji wcześniejszego wyjścia. Ale oczywiście z Majestic Premium na odpowiednim dniu da się właśnie ją wcześniej także zakończyć. Dalej mamy skrócenie wyroku w więzieniu, które jest 10%, 20%, a także 40% etap, powiedzmy. Ja akurat jestem przykładnym graczem i za często do więzienia nie trafiam. Dalej. Sytość i pragnienie są odczuwalne wolniej, czyli po prostu wolniej nam spada nasz poziom najedzenia i nawodnienia. Dalej zniżki na lotnisku. Spoko. Dwie szczęśliwe monety codziennie. To jest spoko sprawa. W kasynie codziennie możemy sobie odebrać z koła fortuny szczęśliwy grosz. Jeżeli właśnie mamy odpowiedni etap, no to możemy sobie odebrać codziennie dwie monety. I ta moneta pozwala nam na granie w kamień, papier, nożyce, ale także może po prostu zakręcić sobie kołem. Więc jeżeli chcemy kręcić kołem za szczęśliwy grosz, no to właśnie Mamy takie dwa losowania dziennie. Akurat zobaczcie, ja sobie tych żetonów troszeczkę pofarmiłem. Codziennie sobie zachodziłem i mam aż tych żetonów ponad 40. Zobaczmy, dzisiaj sobie zrobimy dwa kręcenia. I mamy hajs, 10 tysięcy prawie, spoko. I drugie kręcenie, niechaj będzie. Samochód? Tak? Nie, hajs! Kurde! Szkoda. Jednego hajsu. No tym razem 5 koła, spoko. Dalej mamy kolejne finansowe premie, dodatkowy wzrost dochodu o 5% na umowach o pracę i umowach osobistych, czyli po prostu jeżeli pracujemy w frakcji, takiej jak na przykład policja, FIB, wojsko itd., itd., no to dostajemy po prostu wtedy 5% więcej hajsu. I to samo tyczy się umów osobistych, czyli powiedzmy kontraktów, które wykonujemy. Spoko, ja sobie to aktywuję. Dalej, wzrost wszystkich umiejętności. Tutaj tyczy się to takich rzeczy jak na przykład siła, także mamy wytrzymałość, oddychanie, skrytość, latanie, prowadzenie, strzelanie. Tego typu statystyki będą rosły nam szybciej. Zniżka 15% na zestawy dogersów, czyli po prostu chodzi o bodykity. Spoko. Dalej, choroby nie odbierają ci zdrowia, tego jeszcze niestety nie mam. Dalej, wpis do rejestru karnego usuwa się po 7 dniach, czyli po prostu jeżeli popełnimy jakąś zbrodnię, przestępstwo, no to nie możemy dołączyć do frakcji takiej państwowej, a z tym będzie nam się ta kartoteka czyściła szybciej. Normalnie to jest chyba 30 dni aż? Albo 14, no które z tych dwóch? Ale chyba 30. Dalej, karta bankowa VIP bez opłaty za usługę. Tylko jedno ukończone zadanie dzienne, aby otrzymać nagrodę z kalendarza. To jest bardzo fajna rzecz. Ja na to czekam. Chodzi tutaj dokładnie o to, że jak macie tutaj zakładkę zadania, jest kalendarz. I tutaj jak wykonujecie sobie questy, dwa z zakładki dostępne, no to po wykonaniu tych dwóch zadań masz możliwość odebrania nagrody z kalendarza. A kiedy będziesz miał tamtą nagrodę z Majestic Premium, no to będziesz mógł wykonać tylko jednego questa i będziesz mógł wtedy odebrać nagrodę z kalendarza. Więc będzie to zdecydowanie szybsze. I to jest bardzo fajna sprawa, bo zobaczcie, że tutaj mamy Majestiki. Tu mamy Majestiki, tu mamy Majestiki, tu mamy Majestiki, zobaczcie, aż 600. Tutaj 75 Majestików. Majestiki są także tutaj, więc można sporo Majestików, także innych oczywiście nagród zgarnąć z tego kalendarza w bardzo prosty, szybki sposób. I ostatnie dwie, mamy pozytywne efekty działają o 25% dłużej. To jest spoko sprawa, bo na przykład jeśli macie efekt ten, że umiejętności rosną wam szybciej, no to zamiast to trwać 2 godziny, będzie trwało 2,5 godziny. Więc zdecydowanie dłużej. Spoko. I jeszcze mamy wybieranie punktu odrodzenia po śmierci. Czyli po prostu jeżeli sobie padniemy, nie respimy się w szpitalu, tylko na przykład u siebie w chacie. To jest na dniu 180.
I zgaduję, że tych nagród będzie więcej z czasem. Więc warto właśnie ten progres utrzymywać jak najdłużej, bo jeżeli przestajecie opłacać właśnie tego Majestic Premium, no to nagrody zostaną wam zamrożone i nie będziecie dalej mogli z nich korzystać. Macie 30 dni na odnowienie. Jeżeli tego nie zrobicie, to ten progres w tej subskrypcji będzie wam powoli spadał. Więc warto tą ciągłość podtrzymać, żeby wszystkie nagrody mieć odblokowane. I to by było, proszę Państwa, na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie ofertę Majestic Premium. A jeżeli jeszcze na serwerze nie grasz, to oczywiście linka do serwera masz w opisie.